Siema widzowie, dzisiaj gram z moją siostrą wychowanego. Zapraszam.
Jak możecie zobaczyć w opisie kanału, nie tylko robię odcinki z FL Studio, ale też na przykład otwieram jakieś płyty, nagrywam moje dni z wakacji, nie wiem. No i też nagrywam dla was gry. Te cztery kategorie znajdziecie na moim kanale. Jej! Kurde, czemu oni tak grasują blisko, nie? A i jakby coś, w opisie macie link do kanału Emilki. Jest! No idź gdzieś indziej sobie. Czemu on musi tu grasować? Przecież jest jeszcze tam. Bosiu!
Tu sobie zwierzaczki skoczą. O, proszę.
Co ty, ej, co ty teraz przegrałaś?
Tak. Nie śmiej się, bo ja ci zaraz się będę śmiał, jak ty przegrasz. I nie będzie ci tak wesoło.
Weźcie wy się.
Nie będzie ci tak wesoło.
Weźcie wy razem, wejdźcie na dach.
P, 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 P. Co?
Jest! Dobra. Och, tamten detektyw tam jest, ale tu jest ta laska, nie?
P, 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 tak, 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 tak. No tak, tak, tak. No tak, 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 tak.
Kurde. Chyba albo ona ma taką, tak, albo ona ma tak. Nie wiem, ale ja se chcę... Five Nights at Freddy's. Dobra. Robię sobie teraz najbrzydszą grafikę. Dobra.
Wygraliście.
Jest! I tak to się przychodzi, a nie, że przemieszczacie się Na oczach szukając tego. Ja specjalnie
Bo jakaś
A powiedz mi, czy to się w ogóle nagrywa?
Nie wiem.
Aha, okej, dobra, to się nagrywa. Nie zagłosowałem, więc teraz jestem poszukiwany. Dawaj swój adres IP. Zwierzątka są normalnie fajne. Kanciaste, jak kanciaste. Kanciaste, kurde. Gdzie ty jesteś?
Begin!
Da. Ja kurde nie lubię tego da, bo mi się kojarzy z wiecie jakim dźwiękiem. Nie mów tego, bo to dźwięk 18+. Bo to dźwięk mnie rani.
Uciekam, uciekam jako kosiarka. Uff, nie zauważył mnie ten kurde będzie.
No ja. Oż ty, pachołek! Pachołek, chodź tu!
Ajajajaj.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Uciekłam kosiarką, uciekłam kosiarką, uciekłam.
Dobra, nara, nie chce mi się nagrywać.